Witam wszystkich, właśnie przyjechałem nad jezioro Orle i będę dzisiaj się rozstawiał w tym miejscu. Spróbuję jeszcze to miejsce przed końcem roku, gdzie startowałem sezon. I na zakończenie sezonu może te miejsca będę uderzał. I tutaj będę wrzucał trubki, pod sandacza będę rzucał. Pogoda póki co dopisuje, miało tam padać przez godzinę. Nie wziąłem dzisiaj parasoli wędkarskiej. No ale może to jakoś wytrwam, ten deszczek będzie przez tą godzinę. Także tak to wygląda. Mamy dzisiaj 23 grudnia. Jest godzina 11 rano. Zaparkowałem sobie tutaj, tam trochę jest śmieci niestety. I tak to wygląda, no. No nic, rozstawiam sprzęt, rozstawiam wędki, wrzucam trubki. A Wam życzę miłego oglądania. Wędki rozstawione, zaraz trubki będę uzbrajał, wrzucał do wody. Słoneczko wychodzi, fajnie by było, jakby było tak cały czas to słońce. Mamy 3 stopnie na plusie. Także tak to wygląda, no nic, trzeba uzbrajać trubki. Więc trubki już wrzucone, herbatę sobie już nalałem, bo dzisiaj kawy nie wziąłem, wziąłem sobie herbatę. Jest bardzo gorąca, muszę odczekać. No i siedzę, dzisiaj postanowiłem przyjechać wcześniej, może za jasnego się coś wydarzy, bo tak naprawdę wieczorem już nie mam czasu. Maksymalnie do 18, 19 będę mógł tutaj siedzieć, zobaczę, czy coś się w ogóle będzie działo. Także nic, odpoczywam, wypiję herbatę i za godzinę będę co godzinę przerzucał trubki. Ale mamy piękną pogodę, naprawdę. Jak na 23 grudnia to jest spoko sprawa, kurczę. Herbatę wypiłem. Idę się przejść do góry, zobaczyć, co jest 5. Słońce jeszcze trochę się przebija, nie wiem, te chmury tu nachodzą. Oby to nie padało. Ale naprawdę jest spoko. Póki co. Mamy branie na lewej wędce. Zobaczę, bo to mi wyciągnęło z gumki, szarpnęło. Idzie. Coś tutaj idzie. Nie wiem, czy to widać. Idzie, o. Czy tą żyłkę? Idzie, idzie, idzie.
Idzie, cały czas idzie. Fajnie, od razu branie? Fajnie, fajnie. Spróbuję to zaciąć za jakiś czas. To może być szczupak. To może być szczupak i będę miał lipę, bo przypony potrafi szczupak uwalić. Spróbuję to ustawić tutaj ładnie w miarę, żeby było widać. Rozjaśnię to trochę. I cały czas idzie. Trzeba próbować. Jak się zerwie, to się zerwie. Cały czas idzie. Cały czas z tym idzie. Naprawdę idzie. Kurde. I cały czas idzie. Także za jasnego te ryby też biorą, ale to wydaje mi się, że to będzie szczupak. I pewnie go stracę. Spróbuję to zaciąć. Coś siedzi. Coś siedzi. Coś holuje. Jakaś ryba jest. Muszę to wyciągnąć, żeby mi się nie zerwała. Bo jeżeli to jest szczupak, to mam lipę. Coś jest. Nie wiem, czy to widać. To może być szczupak, żeby on mi się tylko nie zerwał. Ciężko jest. Poszedł. To był szczupak. Trudno. Zerwał się. Także to był szczupak. Przy brzegu go widziałem. Trupek wygląda tak. Będę musiał nowy hak założyć, bo hak on mi przepiłował. Normalnie przepiłował hak. No trudno. Działam dalej. Także wrzuciłem od nowa zestaw. Haczyk sobie zamontowałem nowy. Trochę jest skrócony ten przypon o te 10 cm, bo szczupak mi to przegryzł. Mówię, on nie był jakiś duży, 60 cm może miał. Źle go podebrałem po prostu.
Nic, ja tu liczę na sandacza za jasnego, za ciemnego miałem dosyć sporo kiedyś sandaczy. Nic, czekamy. Tą prawą wędkę za jakiś czas przerzucę. Lewą niedawno wyrzuciłem. Mówię, hak zmieniony. Chmury się robią, a więc takie buty, szczupak mi się zerwał, <laughs> nieduży. Czasami udaje się wyholować te szczupaki właśnie na tych plecionkach. Przypony mam z plecionek, pod sandacza bardziej. Ale często właśnie się zrywają szczupaki. Tutaj miałem szansę go wyciągnąć, ale mój błąd, źle go podebrałem po prostu. I jeszcze jest jasno. Temu na tym statywie fajnie to tak nagrałem z daleka. Bo na razie szelek nie ubieram na klatkę piersiową, póki jest jasno. Nie wiem, do której będę. Będę kombinował. Może do ciemnego pobędę, do tej 18, 19 faktycznie. Dzisiaj tak długo czasu nie mam. Jeszcze wykonam jeden telefon, zobaczę. Może uda mi się dłużej posiedzieć, jeżeli by się coś działo, zobaczę. No i trzeba czekać. Zaraz coś sobie zjem, przekąszę. Tutaj tak nie zawiewa, jak zachodni wiatr wieje, czy południowo-zachodni, to jestem tak schowany za tą skarpą, no ale tu u góry też nic nie zawiewa zbytnio, także spoko. Coś słodkiego do herbaty. Zjem i przerzucę tą prawą wędkę w końcu, bo jej nie przerzucałem w ogóle. Może gdzieś bliżej trzcin tu rzucę? Nie wiem. Chociaż tak średnio mam rzucone te dwie wędki, tą tak samo jak mi wzięło. No i tu z gumki wyciągnęło i teraz co? Nawet nie wiem kiedy. Czasami to nie piszczy przy braniu, bo delikatnie z tym idzie. On tylko z tej gumki, tyle co z tej gumki szarpnie, to powinno piszczeć, ale tutaj już mi nie piszczało. Mam za wąskie te sygnalizatory z Prologica, one są na wędki karpiowe, są takie wąziutkie. No trudno, tą chyba zaraz też przerzucę. Najpierw sobie zjem, zobaczę, czy coś się będzie działo. Zjem i poprzerzucam te całe zestawy. Zjadłem, jeszcze nie przerzucałem, zaraz przerzucę, bo zaczęło padać trochę, nie wiem, czy to widać. Jedna strona, z jednej strony pada, z drugiej słońce świeci. Będę musiał to jakoś przerzucić w końcu. Nie wiem, czy to widać, ale to taka mrzawka. Delikatna mrzawka jest. Nic, przerzucam wędki.
Wędki przerzucone, trochę tutaj ślizgo. Trzeba sobie jakoś radzić. Deszcz przestał padać, znowu jakieś słońce wychodzi z tyłu. Nie wiem, czy to widać. Słoneczko znowu się przebija. No nic, siadam dalej i czekam. Mamy godzinę 13 i kolejne branie idzie mi na trupka. Nie wiem, czy to widać. I to pewnie znowu szczupak będzie i znowu mi przegryzie. Przypomnę, jak tak będzie, to postaram się znaleźć jakąś stalówkę, bo szczerze mówiąc nie wiem, czy mam stalówki tutaj. Żeby mi szczupaki co chwilę to rwały. Jedzie. To może być... To jest na pewno szczupak. Nie wiem, co tu robić. Przytnę to i znowu się zerwie. Teraz się spauzowało. Stanęło. No i dalej idzie. I będzie kolejny szczupak i kolejny się może zerwać. Przy samym zacięciu nawet. Zależy, jak on to łyknie. Idzie, idzie. Tutaj dałem trochę większego trupka. Tamten też był dosyć spory. Ale coś się dzieje przynajmniej. Kurde, nie mam chyba stalówek. Będę musiał poszukać, bo... Ale jak ja założę stalówkę, to na pewno już nie będę miał brania, znając życie. O, tutaj idzie cały czas. Idzie. Cały czas idzie. I znowu na tej lewej wędce. Cały czas z tym idzie. Daję mu to dłużej, bo naprawdę tam był trupek jakiś z 15, 17, duży był. Tak go wrzuciłem. Cały czas idzie. Cały czas idzie. Co zrobić? Nie wiem, czy ten podbierak będzie potrzebny. Nawet przy zacięciu może się zerwać od razu. Jeżeli to będzie szczupły.
Jak to tu wygląda? W miarę okej, ciekawe, czy uda mi się w ogóle zaciąć tą rybę. To postaram się ustawić inaczej, ale dosyć z tym poszedł. No i na razie stanęło. Ale uspokoiło się. Uspokoiło się. Fajnie jechało. Było to do cięcia może, ale przy takim trupku dużym, jeżeli to jest sandacz, albo był, to czasami warto poczekać, żeby on to porządnie łyknął. Spauzowało się branie. I dalej idzie. Nie wiem, czy to widać, trochę tam pociągnęło. Staram się nagrać trochę tego brania, ale żeby to było widać jakoś. O. Ryba na haku jest na pewno. Stanęła i to może pożerać. Nie wiem, spauzuję nagranie. I jak będzie jechało, to postaram się włączyć znowu nagrywanie. No i od nowa włączam nagrywanie, bo trochę poleciało znowu. Dalej idzie. Dalej coś tutaj idzie. Nie, to będę ciął, bo jeżeli mówię też szczupak, to mi to i tak przygryzie. Była duża ryba, ale była duża ryba. Kurczę.
To był na 100% szczupak. Na 100% szczupak i dużo małż się zahaczyło. Działam dalej, muszę od nowa zestaw zrobić. Zakładałem trubka na ten pierwszy zestaw i haczyk nowy, a na drugiej wędce mi jedzie teraz. Nie wiem, czy to słychać, ale jedzie. Zerwał się. To był szczupak. Zerwał się kolejny. Trzy szczupaki mi poszły. Trzy szczupaki mi poszły przez to, że nie mam stalówek. Także upierdzielone. Trzeci szczupak mi poszedł. Trudno. Nie mam stalówek. Jeden jakiś wolfram zakładam na tą pierwszą wędkę, co mi brały te dwa szczupaki. Pierwsze, a na drugie będę musiał mieć plecionkę. Nie mam już nic innego, nie mam żadnych stalówek. Nie wiem, jestem trochę wkurzony, nie? Nic, działam dalej i co? Będę musiał haki nowe dać. Może jakieś przypony większe, nie wiem, coś muszę wykombinować, bo nie wziąłem, mówię, stalówek. Działam. A więc mamy 14. Wstawiłem nowe haki, wstawiłem przepony. Tutaj wolfram znalazłem na lewej wędce. To dostawiłem sobie do tej plecionki. Do przeponu z plecionki, a tutaj stalówkę normalnie wstawiłem. Ale kijowo te trubki na tych stalówkach się trzymają, bo tą plecionką to jeszcze zabezpieczam to o ogon, a tą stalówką nie wykręcę tak, żeby zabezpieczyć to ogon, żeby to nie spadało. No rzuciłem, zobaczę za godzinę jak to wygląda, czy tam się nie zerwało, czy co. No i nic, mogłem mieć trzy szczupaki, jeden taki 60, ten był mały. Ten drugi jak zaciąłem, to było czuć, że to była duża ryba. To był szczupak, bo wyciągnąłem małże przed przyponem, a za przyponem było obcięte. To była szczupaka sprawka. A na tej wędce chwilę holowałem rybę i to był też szczupak. I zerwał mi, przegryzł przepon. Także tak to wygląda.
Mówię, jak człowiek się nie nastawia na szczupaka, to szczupaki ładują się cały czas. Ja mówię, to tak to kilka razy, czy tam kilkanaście razy złapałem tak szczupaki. Na tych plecionkach, na tych przyponach z plecionki zwykłe pod sandacza. No udawało się nieraz wyholować. No ale dzisiaj jakoś nie mam szczęścia. Zobaczymy, co dalej się będzie działo. Trubki mi się kończą ogólnie, także muszę jakoś sobie radzić i ciąć te trubki na trzy części. To są duże trubki. Będę tak sobie radził, nie wiem. Posiedzę sobie trochę dłużej dzisiaj jednak. Zadzwoniłem już, wykonałem telefon i po prostu nie muszę być aż tak szybko w domu. I będę kombinował. No nic, napiję się herbaty i trzeba czekać. Mamy za 15 czternastą i przez ten krótki czas mogłem mieć 3 ryby. No kurde, ładnie one brały dzisiaj. Brały jeszcze nie koniec dnia, ani wieczora, ale za ciemnego raczej szczupak tak nie uderzy. Chociaż też tam się zdarzało czasami mieć te szczupaki z wieczora. Właśnie na trubka, kurde, no ale pech jak nic. Pech jak nic. Ciekawy jestem, no ten drugi szczupak był wielki. Wiadomo, że ta małża, że jeszcze te małże obciążały to, ale czułem normalnie lufę, nie? Jak już ciągnąłem te same małże, to tam był ten opór, ale nie taki jak z tą rybą. Lufa jak nic. A ten trzeci szczupak obciął mi, chwilę go holowałem, też nie był mały. Myślę, że był większy niż ten 60. No ale nic, no nic, trzeba czekać. Bateria mi trochę słabo wygląda, bo mam 48%, a chcę posiedzieć dłużej, to nie wiem ile mi to, może będę trochę mniej nagrywał, tylko będę nagrywał ewentualne brania. Ale znając życie, jak wstawiłem teraz stalówkę i wolfram, <laughs> to nic nie będzie brało. No ale taka nadzieja jeszcze jest. Mamy godzinę 15:30, ściągnąłem zestaw jakieś 15 minut temu i założyłem bez tego wolframu, tylko znowu zdałem przypon z plecionki. A jak miałem z wolframu, to nic nie brało. Na drugiej wędce mam stalówkę. Zmieniłem na plecionkę. Przypon z plecionki. Wrzuciłem, minęło 3 minuty i branie. To jest jakaś masakra. I jak to będzie szczupak, to znowu będę miał po zestawie. Krzesło przestawiłem sobie tam do góry. Latarkę na czoło sobie mamy sobie jakiś czas założone. No i coś za tą żyłkę ciągnie. I to będzie szczupak znowu. I będę miał znowu po rybie. Szelki na klatkę piersiową sobie już ubrałem. No masakra. Także telefon na klatkę piersiową nałożyłem i dalej nie jedzie. Chwilę tam pojechało. I to może nie będzie szczupak.
Bo szczupak zazwyczaj on bierze tak agresywniej. Chociaż sandacze też tak czasami brały, one pojadą, tak jak u mnie było nieraz. Jechały szybko, zwolniły, wtedy znowu pojechały, albo były takie brania bardzo powolne, flegmatyczne. Człowiek nie przewidzi, jaka to jest ryba tak naprawdę nieraz. Się wydaje, że to jest taka ryba, a całkiem inna ryba jest na haku zapięta. No zobaczymy. Z gumki poleciało. Mówię, no wrzuciłem mi 3 minuty i od razu trzaśnięcie, nie? Gdy miałem tamten mocniejszy przypon, to nie brało nic. To są dopiero jaja dzisiaj. Tam mam stalówkę i tam nic się nie dzieje. Dobra, jak coś będzie jechało, to postaram się to nagrać. Minęło jakieś 10 minut i nie ruszę dalej. Chwilę pojechało i to wszystko. Ale to zostawię, bo to może być sandacz. Albo małże. Najgorzej. Albo raki. Nie wiem, dosyć fajnie leciało. Ale nic się nie dzieje. No nic. Zostawiam to na jakieś pół godziny dosłownie. Może poprawi. A prawą wędkę przerzucę, jak będę tą najpierw ściągał za pół godziny, czyli też za pół godziny ją będę przerzucał. Minęło pół godziny. O, zaczęło padać trochę, ja widzę. I przerzucam jedną i drugą wędkę. Baterii mam coraz mniej, będę coraz mniej nagrywał, ale postaram się nagrać, jak będzie coś się ciekawego działo. Przerzuciłem obie wędki. Na tym zestawie, co mi tutaj pojechało, nie było nawet śladów żadnych zębów, ani nic takiego. I tamtą też wędkę przerzuciłem, także idę do góry i trzeba czekać. Minęło jakieś 10 minut od przerzucenia i znowu coś mi pojechało na tej wędce. Ale nie tak agresywnie, bardzo delikatnie. Jak będzie jechać, to postaram się to nagrać, będę oszczędzał baterię. Minęło jakieś 10 minut, wsadziłem to z powrotem pod gumkę i idę do góry. Nie wiem, co to jest, że to tak delikatnie brało. Mamy godzinę 17.
I to coraz bardziej pada, tego nie ma widać. Nie wiem, czy będę dłużej siedział. Ogólnie to nie jest jakiś duży deszcz, ale kurde. Brania się skończyły, te dwa takie ostatnie były jakieś flegmatyczne. Nie wiem, czy to nie robiły raki albo małże. Nie wiem, no jeszcze chwilę posiedzę, pomyślę i zobaczę. Mamy godzinę 18, zwinąłem mandziur, chciałem dłużej posiedzieć. Teraz przestało padać, ale jadę do domu. Także krótkie podsumowanie. Trzy ryby na hakach były i wszystkie trzy ryby przecięły przypony. Także to były trzy szczupaki prawdopodobnie. I tak to wyglądało. Dwa brania jakieś ostatnie były, mogły być raki. No ale nic. Dzisiaj jest 23 grudzień. Jutro z rana może gdzieś uderzę. Zobaczę jeszcze przed Wigilią samą, tak do 12. Także z tego miejsca będę się z Wami żegnał. Dziękuję za oglądanie i do następnego razu. Trzymajcie się.